Siema, tu Plants vs Zombies 2, a tylko coś innego niż tą gra, niż gra. Tylko testowanie roślin premium. Oczywiście na przejściętych mapkach, bo to moje główne konto, więc dobra. Dobra, zacznijmy od pierwszej mapki. I od kogo zaczniemy? Dobra, wy będziecie decydować. Dobra, jak coś, to wy będziecie decydować, jakie rośliny będą w następnym odcinku. Teraz będzie... Pierwszą rośliną będzie ta. No to idziemy. Wezmę jednego Goldbluma. I widzimy się po przerwie. Dobra, już jesteśmy. Pyk, pyk. No jedno. Pyk, pyk. Jak szybko na jednym. Co to radzi? Dobra, postawię sobie kilka tych bomb. Muszę chronić swoje te. What? Co? Na tych, co grałem, to się odnawiają kosiarki? Nie wiedziałem akurat.
Na pierwszym poziomie to idzie nieźle. Już nie ma nic więcej, więc widzimy się po następnej przerwie. Pokażę wam następną roślinę. Dobra, jesteśmy po przerwie. Lecimy tutaj. Oczywiście Gold Bloom. Oczywiście to. No bo akurat to będziemy. Dobra. Lecimy. Trudno będzie trochę to tam porobić z tymi elektryk piżutarami. Ciekawe, jak im to pójdzie. Tym elektropiżuterom. Oni nawet zbijają trzech na jedno uderzenie. Dobra, pyk. Dobra, potrzebuję znowu Gold Blooma. Żeby coś zrobić z tym. Nie, bo nie mogę ich tak zostawić samych. Tych dwóch. Ale w sumie to chyba poradzą sobie ze wszystkim. No, uszło. Dobra, następna roślina. Dobra, ale pytanie, jaka roślina? No Gold Bloom. Taki żart. To był. Nie ten za 150, nie ten, nie ten. O, ten. A nie. Ten jest za bardzo zły, też ten. O, tego. I to będzie wszystko. A w następnym odcinku będzie więcej, o ile zostawicie 10 łapek w górę i o ile będzie 10 lub więcej łapek w górę i będzie dużo komentarzy, co mam zrobić.
I tak zawsze chciałem takie coś nagrywać, tylko że od teraz dopiero to mogę zrobić. Dobra, skoro mam takie, no to sobie postawię. Skoro wziąłem takie coś, no to postawię sobie tutaj. Ale wolno idzie. Stoi na pierwszej linii. Przeszedł tylko do drugiej linii. Dobra. W ogóle to tak będzie dzisiaj. A, w sumie to już mówiłem. Ale piszcie dużo komentarzy, bo nie chcę sam robić. Się najwyżej 10 łapek w górę. Więcej nie, żeby była dalej seria, no to nie. Dobra. Nie, też nie przychodzimy. A w ogóle to tutaj save and exit. A ja już dziękuję. Na razie.